Dzień dobry, Bochnio! Witam w ten piękny, słoneczny poranek. Mija kolejny rok budowy wielkiego parkingu.
Rynek jest.
Jak rynek? Przecież to sam beton jest.
Rynek w centrum miasta, czytaj, to się wytnie.
Mija kolejny rok budowy rynku w centrum miasta. Mieszkańcy zadowoleni z postępujących inwestycji poddają się codziennemu relaksowi.
Panie kierowniku, dajże 2 złote.
Panie, nie mam, szczęść Boże.
Daj Boże, daj Boże. Bóg zapłać.
No tak. Na czym to ja... <clears throat> Mieszkańcy oddają się codziennemu relaksowi. Wśród tych mieszkańców znajdują się również oni. Optymiści, ludzie pełni energii, pasji, chęci do działania. Ludzie zwani mecenasami.
Kurwa, Mieciu, my tak dalej nie damy rady, jakby. Osiągnęliśmy chyba wszystko, co się dało.
No faktycznie. Mandat za brak maseczki, mandat za czyn niegodny w miejscu publicznym, mandat za...
O, cicho, cicho, Mieciu, wiesz, że nie o to mi chodziło?
No faktycznie, no, nie zabrali nam jeszcze prawa jazdy.
Ty, bo my nie mamy prawa jazdy.
Morda! Bobik idzie.
Jak opinia mieszkańców kraju, miasta, jak sytuacja?
Kurwa, wiedziałem.
Ale my nie jesteśmy osobami publicznymi.
A ja chodnik filmuję tutaj. I tak mi się tylko na was kamera poszła.
Jak chodzi o to, no to nie jest dobrze, ale jest stabilnie.
Na piwko dzisiaj jeszcze macie ochotę?
A będzie to na YouTubie?
Bardzo możliwe.
To nie.
No to dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. I to by było na tyle z opinii mieszkańców. Do widzenia.
Gratulacje panowie, właśnie zostaliście gwiazdami YouTube'a.
Ten, ja się nic nie odzywałem, to wam Mieciu taki wygadany zawsze.
Dobra, panowie, walić to. W październiku są wybory na prezydenta Bochni i ja mam zamiar w nich startować.
Mieciu, ile razy mamy ci mówić, to miasto ma burmistrza.
A burmistrz, prezydent, jeden ciul. Najważniejsze, że się rządzi ludźmi.
Dobra, a co mnie to gówno obchodzi, że ty będziesz jakimś prezentem?
Jak to co? Ty będziesz szefem mojej kampanii, a on będzie moim egzekutorem.
Kim kurwa będę?
No będziesz egzekutował jego polecenia.
No a co ja z tego będę miał?
Ja będę później włodarzem, a ty będziesz moim rzecznikiem prasowym.
No ale na co rzecznik prasowy w takim małym mieście? Przecież będziesz burmistrzem, będziesz sam udzielał wywiadu.
Włodek, Włodek, jak ty się nie znasz w ogóle na polityce...
To, że stop, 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 stop. Wszystko pięknie, ładnie, elegancko, super, jakby rozumiem, ale nie mamy planu.
I to się, chłopczyku, głęboko mylisz.
Okej, panowie, bierzemy się do roboty. Po pierwsze, media socjalne. Zakładamy mi Facebooka, TikToka, Instagrama, Twittera i każdy z nas generuje 30 kont po to, żeby był ruch w sieci. To razem będzie?
90 kont.
Zostaniesz księgowym po mojej wygranej. Okej, konta już mamy, teraz charakter. Jeden z was musi być Julką z Instagrama, która narzeka na nierówności.
No, nierówności to, wiesz, to jest proste, to weźmiesz, przejedziesz się po osiedlu i wiesz, co to są nierówności.
No jemu chodzi o wymiar społeczny, a nie dziury w drogach, Bęcwale.
A w ryja chcesz w ryja? Chcesz?
Okej, panowie, skupcie się, bo przechodzę do programu mojej kampanii. Punkt pierwszy. Zielony rynek. Wszyscy lubią, jak jest pięknie, ładnie, zielono, ogólnie eko. Mam nawet wstępny projekt. Ludzie to chwycą na pewno. I punkt drugi. Tanie śmieci. Słuchajcie, renegocjujemy umowę z firmą wywozową i tniemy cenę o 50% dla wszystkich mieszkańców. A całe śmieci zrzucamy do szybu Regis.
Do kopalni tam ziomeczki chodzą. To może chociaż jakieś podstawy ekologii.
Pomyśl trochę. Wszyscy turyści wjeżdżają i zjeżdżają na Campari. Żaden turysta nie wychodzi w rynku, bo wieje chujem. No, skrócimy trochę korytarz, zasypiemy śmiećmi, nikt się nawet nie zorientuje.
Mieciu, ty to masz łeb.
Okej, panowie, bierzmy się do roboty, resztę omówimy innym razem, a jutro kręcimy spot.
Good morning. Panie Mieczysławie, będę robić panu make-up. Zapraszam na fotel.
Proszę pani, jaki make-up? Ja jestem człowiekiem z ludu, muszę wyglądać naturalnie. Nie ma opcji, żebym oszukiwał wyborców.
Ale będzie się pan świecił jak psu jaja.
Proszę pani, świecić to się będzie Bochnia, kiedy zostanę jej burmistrzem.
Jak pan woli. As you wish.
Jest dźwięk?
Tak jest.
To co, jedziemy.
Okej, dobra.
Jedziemy z tym koksem.
Tak, gotowy?
Tak.
Kamera poszła.
Szanowni wyborcy, mieszkańcy Solnego Grodu, czas na zmiany, na zielony rynek, na tanie śmieci. To obiecuję wam ja, Mieczysław Lawenda. Jak? Dobrze było? Dobrze było?
Ten gość serio ma zostać burmistrzem miasta?
Kurwa, pan sporo, panie. Halo?
Dzień dobry, tu służby ratunkowe. W czym możemy pomóc?
To mi potrzeba, ale ambulansu mi potrzeba, bo tu chłop się postrzelił się, no.
Jeżeli potrzebujesz teleporady, naciśnij 1. Jeżeli szukasz pomocy psychologa, naciśnij 2. Jeżeli potrzebujesz interwencji pogotowia, naciśnij 3.
Trójkę! Trójkę wybierz, panie!
Dzień dobry, witamy w Radiu Trójka. Jeżeli chcesz posłuchać najlepszej stacji pod słońcem, wybierz 3. Jeżeli nadal poszukujesz pomocy, wybierz 1.
1 plus 1 plus 1? Witamy w Trójce! Dziękujemy za zaufanie i zapraszamy do audycji.
Kurwa, patrz, jak to się robi. Halo?
Dzień dobry, tu służby ratunkowe.
Halo? Służby ratunkowe?
W czym możemy pomóc?
Mamy nagły przypadek. Gościu bez maseczki, jest podejrzenie zakażenia.
Oczywiście, już wysyłam służby.
Dobrze, jak najszybciej.
To będzie zgon.
He's gone.
Przyczyna zgonu?
Pisz, że korona.
No a ten pistolet?
Tanka, nie wkurwiaj mnie. Badałaś go? Wiesz, że nie jest zakażony? Nie wiesz. To nie baw się w detektywa, tylko pisz, jak mówię.
Tak jest, zabieramy go.
Dobra, Stachu, odpuszczamy ten spot, zostawiamy tak, jak jest.
Środa, 25 lipca, Marcin Kozacki, zapraszam na bocheńskie nowości. Może jeszcze flaszkę na stole tu postawicie, co? Uje... Wszystko pis. Niewiarygodne, ale prawdziwe informacje płyną ze sztabu kandydata na burmistrza Bochni Mieczysława Lawendy. Według doniesień medialnych głównym punktem programu wyborczego tej opcji jest przeniesienie rynku na kolejkę. Damian Zawadzki.
Kolejka. Miejsce, po którym na co dzień spacerują mieszkańcy miasta. Miejsce spotkań i rodzinnych wędrówek. Ta piękna sielanka może jednak ulec zmianie, bowiem według najnowszych ustaleń naszych dziennikarzy kandydat na burmistrza Mieczysław Lawenda planuje wybudować w tym miejscu główny rynek miasta. Nie brak opinii, iż pomysł ten jest wzięty z kosmosu.
Proszę pana, ta sytuacja przywodzi na myśl najgorsze wspomnienia czasów słusznie minionych zresztą, kiedy to ludzie wysokiego szczebla całkowicie byli odklejeni od potrzeb społecznych.
Zdaniem ekspertów przeniesienie rynku z centrum na kolejkę wiąże się z kosztami sięgającymi miliardów złotych, co jest w oczywisty sposób nie do udźwignięcia przez samorządowy budżet.
Panie, gdzie ja tu będę chodzić, żeby na rynku posiedzieć? Ja ledwo co do centrum na nogach dojdę, a co dopiero na to zadupie.
Ten Mietek to już kompletnie oszalał. No gdzie rynek przenosić? Na litość boską.
Ja panu powiem, bo to jest świetny pomysł, tylko to trzeba by było odpowiednio rozwinąć, bo... Do końca kampanii samorządowej pozostało już tylko kilka dni. Czas decyzji wyborczych zbliża się wielkimi krokami. Walka o głosy Bochniaków trwa. Grzegorz Kantor.
Osiedla, przedmieścia, śródmieście, tysiące wyborców, wiele ważnych tematów i jeden wspólny kierunek.
Ja jestem po to, aby Bochnia nie była już nigdy zacofana. Abyśmy się nie cofali, proszę Państwa. Abyśmy szli naprzód. Złe czasy są już w odwrocie. Wybierzmy przyszłość. Idźmy do przodu.
Duma,
Jest gospodarzem, jest osobą, której mogiem zaufać.
godność, szacunek.
I jeszcze tak dobrze to nie było, jak będzie z panem Zalewskim. Kopalnia ruszy, parkingi będą, no wszystko będzie.
Niech żyje Bochnia! Dziękuję, proszę Państwa. Dziękuję.
Na koniec tego wydania Bocheńskich Wiadomości mamy dla Państwa jeszcze zaproszenie na warsztaty kulinarne, które odbędą się na Plantach w niedzielę. Warsztaty te poprowadzi siostra Apostazja w ramach cyklu warsztatów 150 nowych przepisów siostry Apostazji. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w kolejnych nowościach.
<laughs> Widziałeś to? Trzeba coś z tym zrobić.
No tak, to wymaga jakiejś erekcji.
Stasiu, reakcji.
Kurwa, mówię erekcji. Co proponujesz?
Możemy wziąć w tym udział, przecież apostazja w Bochni zdarza się tylko raz w roku, albo i rzadziej.
Mieciu, kurwa, ale Stasiu ci mówi o tym szkalowaniu ciebie i wysławianiu Zalewskiego. Przecież to jest jawna manipulacja na temat twojego programu.
A o tym mówisz.
No jeszcze mu laurkę robią.
Nie wiem. Proponuję twardy reset.
A few moments later.
Mieciu,
Ty jak coś wymyślisz, to klękajcie narody. A ten... Gdzie jest Włodek?
To się... Resetuje się w kiblu chyba.
Panowie, mam pomysł. Wiem, jak odwrócić losy tej kampanii. Zrobimy debatę.
Pomysł to arcy zajebisty. Aczkolwiek sam dobrze wiesz, jak Mieczysław słabo wypada w potyczkach słownych.
Tak. Mhm. Jutro będzie. Tak. No. Na przelew czekam tylko. Ta, wyślemy. No. Do widzenia, do widzenia. Halo. Dział obsługi klienta. Dział reklamacji, słucham.
Panie, czy wy tam jesteście normalni? Jak można by było wysłać nowy telefon, który nie wykonuje połączeń, ani nie wysyła wiadomości?
Proszę pana, a wsadził pan kartę SIM?
No jasne, że wsadziłem. Przecież nie jestem idiotą.
To logiczne, proszę pana, nasz sklep nie jest dla idiotów.
Panie, pomoże mi pan czy nie?
Proszę pana, czy telefon kręci filmy, robi zdjęcia, da się na nim grać?
No tak.
Czyli wykonuje swoje podstawowe funkcje, proszę pana. O co panu chodzi?
Pan jest debilem.
Chyba ty! Fiut.
No. Mistrzem ciętej riposty to ty nie jesteś. Ale popracujemy nad tobą.
Wstajemy, kurwa. Wstajemy, nie śpimy, zwiedzamy, kurwa. O, wychodzisz, no. Go, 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 Power Rangers, kurwa.
Dobry wieczór Państwu, Marcin Kozacki, witam wszystkich widzów Bocheńskich Wieści. Jesteśmy jedyną telewizją ze słownie jednej telewizji w Bochni, która przeprowadzi dla Państwa transmisję debaty burmistrzowskiej. A zatem zapraszamy na debatę.
Czesiu, nie śpij, czołówka teraz.
Co jest, co jest?
Czołówka debaty, no dawaj, bo nam oglądalność spadnie.
Ile my tam mamy widowni?
8 osób w piku, w tym dwójka to my.
Maciek, kurwa, dawaj screena na Twittera, przecież nikt nam nie uwierzy.
No dobra, ale wrzucę tę czołówkę.
Szanowni Państwo, formuła debaty jest prosta. Mamy jedno pytanie do trzech kandydatów. Każdy kandydat ma minutę na swoje wystąpienie. I tutaj ważna uwaga, jeżeli kandydat będzie odpowiadał nie na temat, mogę to wystąpienie przerwać. Zaczynamy!
O, debata, zajebiście.
Najpierw prośba do kandydatów. Panowie, przedstawcie się.
Na siebie.
Panie Mariuszu, może jednak nam się pan przedstawi.
A, Mariusz Gawor jestem. Kandydat z ramienia fanów BKS, Bocheńskiej Kuźni Samozwańców.
Mieczysław Lawenda. Komitet Wyborczy Mieczysława Lawendy. Dzień dobry Państwu.
Panie redaktorze, szanowni państwo, Dawid Zalewski, KW Bocheńscy Liderzy, witam serdecznie.
Dziękuję serdecznie, a zatem konkretne pytanie do panów. Jaka jest wasza wizja na Bochnię? Odpowiada pan Gawor.
Proszę was, ja tę przyszłość widzę tak.
Odpowiedź nie na temat. Bardzo proszę, pan Zalewski.
Szanowni Państwo, ośmielam się zwrócić do Państwa z taką oto wizją Bochni. Stabilnego, ale dynamicznego rozwoju. Bochnia moich marzeń to miasto szczęśliwej młodzieży, zadowolonych seniorów, ale przede wszystkim odpowiedzialnej władzy.
Bardzo dziękuję, panie Dawidzie. Proszę, pan Mieczysław.
Drodzy wyborcy, Ja, Mieczysław Lawenda, żyję wśród was. Jestem jednym z was, obserwuję was na co dzień. Wiem, czego pragniecie. Więcej parkingów, lepszej komunikacji z urzędem, tanich śmieci. Ja wam to wszystko zapewnię, jeśli oddacie na mnie swój głos.
Mietek, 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 Mietek!
Skąd ten gość się wziął?
Dziękuję serdecznie. Czas na swobodne wypowiedzi. Proszę bardzo, pan Lawenda.
Chciałbym być takim człowiekiem i takim burmistrzem, z którego wy będziecie dumni. I razem stworzymy Bochnię naszych marzeń.
Z menelską, niefrasobliwą szczerością Mieczysław Lawenda.
Ej! Panowie! Panowie!
Panie Dawidzie, ja w tym momencie jestem gotów panu podać rękę.
Panie Lawenda, pan tu dziś wszedłeś dzisiaj jak do obory. Ani me, ani b, ani kukuryku. Pan chce, żeby ja panu rękę podał, tak? Ja panu mogę co najwyżej nogę podać.
Tylko Zaleski. Nie ma innej opcji.
Panowie, przywołuję was do porządku. Pan Gawor już się wypowiedział. Także dziękuję wszystkim kandydatom i trzymamy kciuki w wyborach. Jednocześnie informuję, że na podstawie przeprowadzonych badań możemy podać wyniki. Debatę wygrał pan Zalewski z wynikiem 75% głosów. Drugie miejsce pan Gawor 30%. I ostatnie miejsce pan Lawenda 15%. Do widzenia!
Mieciu, Mieciu, gdzie ty jesteś?
Przecież to jest kurwa niemożliwe.
I ja też nie mogłem w to uwierzyć. Ale suweren to suweren.
What? Demokracja.
Już? A, okej. To czekaj, bo się śmieję.
Po pierwsze...
Coś ty powiedział?
Uuu, to będzie zgon.
Przyczyna zgonu?
Czekaj, bo teraz się już nie mogę przestać śmiać.
Poczekaj. Jak się... O tak, zrób do góry.
Głównym punktem programu wyborczego... Ach, kurde. Tej opcji.
Jak opinia...
Jeszcze raz.
<laughs> Nie wiem, jak to było, jak opinia mieszkańców.
Tylko zwyciężymy.
Panie, gdzie ja tu będę chodzić, żeby na rynku posiedzieć? Nie, nie powiedziałam tak, jak chciałam.
Panie, kurwa!
Panie!
A nie, dejże pan, nie masz pan 2 złote albo papilota.
Ta sytuacja przywodzi... <laughs> Dobra,
Już tego nie nagram.